Jesteśmy po spotkaniu Miedź Legnica, Lechia Zielona Góra w ramach walki o CLJ. Z nami jest trener Daniel Drozd. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
Pierwsza połowa słabe tempo, brakowało trochę przyspieszenia gry, brakowało większej skuteczności na połowie przeciwnika. Mieliśmy trochę problem z zakładaniem pressingu, dość łatwo wychodzi zwłaszcza lewą stroną. Przeciwnik spod naszego pressingu i co, w drugiej połowie dobre zmiany. Myślę, że jakość poszła do góry i intensywność naszych działań i jakość. No i efekt taki, że wygrywamy, dość pewnie wygrywamy i obraz gry no, zdecydowanie się zmienił na naszą korzyść i cieszymy się z trzech punktów.
I tak naprawdę nie mówimy, że wracamy, bo wciąż byliśmy, ale tak naprawdę po raz kolejny zbliżamy się do tej ścisłej walki o CLJ. Wczoraj remis Ruchu Chorzów z Rakowem Częstochowa, my dzisiaj wygrywamy w bardzo ważnym spotkaniu i tak naprawdę dwie kolejki do końca wszystko się wydarzyć może.
No to jest piłka nożna, tutaj tak naprawdę do ostatniej kolejki, do ostatniego gwizdka się może wszystko zdarzyć, także robimy co w naszej mocy w meczach, które nam zostały. Na pewne rzeczy nie mamy wpływu, więc też jakby sobie nie będziemy tym zawracać głowy, no zróbmy tyle, ile my możemy i bądźmy zadowoleni z siebie.
Jesteśmy po spotkaniu Miedź Legnica, Lechia Zielona Góra w ramach walki o CLJ. Z nami jest trener Daniel Drozd. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
Pierwsza połowa słabe tempo, brakowało trochę przyspieszenia gry, brakowało większej skuteczności na połowie przeciwnika. Mieliśmy trochę problem z zakładaniem pressingu, dość łatwo wychodzi zwłaszcza lewą stroną. Przeciwnik spod naszego pressingu i co, w drugiej połowie dobre zmiany. Myślę, że jakość poszła do góry i intensywność naszych działań i jakość. No i efekt taki, że wygrywamy, dość pewnie wygrywamy i obraz gry no, zdecydowanie się zmienił na naszą korzyść i cieszymy się z trzech punktów.
I tak naprawdę nie mówimy, że wracamy, bo wciąż byliśmy, ale tak naprawdę po raz kolejny zbliżamy się do tej ścisłej walki o CLJ. Wczoraj remis Ruchu Chorzów z Rakowem Częstochowa, my dzisiaj wygrywamy w bardzo ważnym spotkaniu i tak naprawdę dwie kolejki do końca wszystko się wydarzyć może.
No to jest piłka nożna, tutaj tak naprawdę do ostatniej kolejki, do ostatniego gwizdka się może wszystko zdarzyć, także robimy co w naszej mocy w meczach, które nam zostały. Na pewne rzeczy nie mamy wpływu, więc też jakby sobie nie będziemy tym zawracać głowy, no zróbmy tyle, ile my możemy i bądźmy zadowoleni z siebie.